Nauczanie domowe. dziewiętnastego września. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział ósmy, wersety od czwartego do piętnastego. Gdy zebrał się wielki tłum i z poszczególnych miast przychodzili do Jezusa, opowiedział im przypowieść. Siewca wyszedł siać swoje ziarno, a gdy siał, jedno padło na drogę i zostało podeptane, a ptaki podniebne wydziobały je. Inne padło na skałę i gdy wzeszło, uschło, bo nie miało wilgoci. Inne znowu padło między ciernie, a ciernie razem z nim wyrosły i zagłuszyły je. Inne w końcu padło na ziemię żyzną i gdy wzrosło, wydało plon stokrotny. To mówiąc wołał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Pytali go więc jego uczniowie, co oznacza ta przypowieść. On rzekł: wam dano poznać wprost tajemnicę Królestwa Bożego, innym zaś w przypowieściach, aby patrząc nie widzieli i słuchając nie rozumieli. Takie jest znaczenie przypowieści. Ziarnem jest Słowo Boże. Tymi zaś na drodze są ci, którzy słuchają słowa. Potem przychodzi diabeł i zabiera słowo z ich serca, żeby nie uwierzyli i nie byli zbawieni. Na skałę pada u tych, którzy, gdy usłyszą, z radością przyjmują słowo, lecz nie mają korzenia. Wierzą do czasu, a w chwili pokusy odstępują. To, które padło między ciernie, oznacza tych, którzy słuchają słowa, lecz potem odchodzą, a zagłuszeni przez troski, bogactwa i rozkosze życia nie wydają owocu. Wreszcie ziarno w żyznej ziemi oznacza tych, którzy wysłuchawszy słowa sercem szlachetnym i dobrym, zatrzymują je i wydają owoc dzięki wytrwałości. Być może gdyby Jezus dziś tę przypowieść opowiadał i skierował ją bezpośrednio do naszego środowiska, mógłby powiedzieć: mają Eucharystię, a nie widzą. Mają egzegezę, a nie słyszą. Bo zauważmy, że Jezus mówi do ludzi słuchających Jego słów. Do ludzi, którzy są wewnątrz Kościoła. Nie jest to przypowieść o tych niewierzących, nie zwracających uwagi, nie zwracających uwagi na Jezusa. Zatem słowa Jezusa odnoszą się do tych, którzy przebywają koło Niego, do tych, którzy potykają się z Jego nauczaniem, ale, jak widzimy, mają kłopoty ze słuchaniem. Pierwsza przeszkoda to droga, coś twardego. Nasze serce, które często mówi, a już to znam. Albo też na Eucharystii, no cóż ten ksiądz nam może nowego powiedzieć. Niczego się tu już nie spodziewam. Jest też skała.
To znaczy chwila pokusy nas weryfikuje, że owszem, jesteśmy nawet entuzjastycznie zapaleni do pewnych rzeczy, ale potem, kiedy trzeba coś zrobić, trzeba wymagać od siebie, to odkładamy coś na później, albo ulegamy wpływowi środowiska. Nie jesteśmy już tak skorzy do tego, aby zaprzeć się samego siebie i zrealizować słowo, które zostało nam powiedziane. Są też ciernie, czyli nasze codzienne troski, bo tak bardzo się angażujemy, tak bardzo jesteśmy zabiegani, że nie mamy czasu pomyśleć o tym, co duchowe, o tym, do czego nas wzywa słowo. Błysk bogactwa też oślepia. Czasami sobie nie zdajemy sprawy, że przecież dbamy o dom, dbamy o ogród, dbamy o samochód, a o to słowo jakby nieco mniej, jakby ten blask zewnętrznych rzeczy i czynności przygasza to, o co powinniśmy dbać, by wydawało plon. A w końcu te rozkosze życia, przyjemności, różne nasze drobne słabostki powodują, że, że nie jest to słowo dla nas tak atrakcyjne, że coś jest ważniejsze, że wolimy właśnie taki styl życia, przyjemny. Co zrobić, żeby szlachetnym i dobrym sercem zachowywać słowo? No właśnie zwrócić uwagę, że może rutyna zabetonowała moje serce. Może słowo mi spowszedniało i przestało poruszać. Może przyzwyczajenie do obrzędów, do liturgii po prostu mnie blokuje. Myślę, że warto też odsunąć od siebie to coś, co nazywamy szumem medialnym. Wrażenia, doznania, konieczność obrazkowego pisma, bez którego sobie po prostu już nie radzimy. Ilość wiadomości, które musimy wysłuchać, ilość programów, na które trzeba zwrócić uwagę, ilość wejść na jakąś stronę internetową. I w końcu trzeba zwrócić uwagę, że kultura konsumpcjonizmu, która się po prostu wdziera wszędzie, będzie przeszkodą. Jeżeli świadomie nie zatrzymamy tych procesów, jeżeli świadomie nie staniemy obok pewnych rzeczywistości, będziemy mieli kłopoty ze słuchaniem. To, że słuchasz tego czy innego rozważania, to dobry kierunek, dobry element, dobry krok we właściwym kierunku. Ale to jeszcze nie jest wszystko. To nie jest jeszcze pełnia. To jest dobry krok. Ale od ciebie zależy, czy więcej czasu, więcej uwagi i więcej słuchania będzie w twoim życiu.
Niech Ci błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.